Ile kobiet spotyka się z takim bagatelizowaniem tych objawów, że przychodzą gdzieś tam z tymi objawami odczuwalnymi, z pajączkami i tak właściwie ich diagnostyka, która rozpoczyna się w gabinecie lekarza P O Z, bardzo szybko się tam właśnie kończy. I jeżeli jesteśmy na tyle zawzięte i faktycznie jest to coś, co spędza nam sen z powiek, utrudnia życie, no to szukamy pomocy w gabinetach prywatnych, ale ile takich osób jest faktycznie no, niezaopiekowanych, bo no, nie idą za tym, że faktycznie je boli i to, i to utrudnia życie.
Pewnie w szczególności jeszcze w mniejszych miejscowościach, gdzie ten dostęp do specjalistów jest o wiele mniejszy, dostęp do wiedzy pewnie też jest o wiele mniejszy, bo domyślam się, że pewnie w dużych miastach jak Warszawa znalezienie odpowiedniego wsparcia będzie o wiele łatwiejsze.
Mhm.
No i tak i nie, bo to co Weronika powiedziała, no niewydolność żylna żył miednicy mniejszej, jeżeli o niej mówimy, jest problemem dość nowym. Badania są badaniami, które z jednej strony trochę są w strefie tabu, ponieważ badania transwaginalne są niemalże przypisane tylko ginekologom i chirurdzy naczyniowi, radiolodzy, angiolodzy nie wykonują powszechnie tych badań. Po trzecie, badanie transwaginalne jest bardzo różne od badania przezbrzusznego. Te głowice są w inny sposób zbudowane. No, przełożenie się na te badania wymaga dużo czasu i dużo poświęcenia energii, aby zgłębić tą wiedzę, więc no, ta powszechność jest bardzo, bardzo, bardzo...
Czyli nawet w dużych miastach jest źle i jakby nie ma dostępu do odpowiedniej liczby specjalistów.
Tak, no to To jest, specjalistów jest bardzo, bardzo mało w skali kraju, wiecie, w skali Europy jest tych specjalistów mało. No.